sto osiemdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt filmików. Mam nadzieję, że codziennie od tej pory co najmniej trzynaście minut. Ehm, więc tak, wreszcie jestem w nowym miejscu. To najprawdopodobniej będzie miejsce, z którego będę wszystko nagrywał. Ehm, tak już sobie mniej więcej urządziłem e, tak półtora metra na półtora metra, e, więc, e, więc, ale pozostało mi jeszcze mnóstwo pracy w całym domu, żeby wszystkie rzeczy e, roz, e, <laughs> roznieść po całym domu i żeby rozsmarować zawartość mieszkania, z którego się wyprowadziłem. E, A dzisiaj e, krótko o czym chciałem powiedzieć? O tym, co, o czym obiecałem, że będę mówił, czyli o długości sesji. I sesje, jakie ja standardowo prowadzę, no niestety ostatnio przede wszystkim online, ale również w pracy, takie jakie wprowadziłem, były to sesje trzygodzinne. W praktyce okazywało się, że sesja miała powiedzmy dwie i pół godziny, dlatego że zanim wszyscy przestali gadać o jakichś plotkach, ploteczkach, albo po prostu się organizować, albo spóźniać się i tak dalej, i tak dalej, to, to mijało co najmniej trzydzieści minut i rezultat tego był taki, że, że po prostu zaczynaliśmy pół godziny później, więc trzygodzinne sesje przeradzały się tak naprawdę w dwie i pół godzinne sesje. Natomiast ja swojego czasu grałem w sesje, które trwały, które potrafiły trwać sześć godzin i wtedy miałem prawdziwą taką satysfakcję z tych sesji, dlatego że dopiero po, po tych kilku godzinach człowiek zaczyna się wczuwać w postać, zaczyna się zastanawiać, co moja postać mogłaby powiedzieć, e, zrobić, więc e, z punktu widzenia takiego roleplayowego jak najbardziej długie sesje są bardzo fajne. E, Oprócz tego jeszcze w czasie jednej sesji można zrobić wiele, czyli można na przykład e, mieć walkę, która trwa godzinę i jeszcze oprócz tego coś. W momencie, w którym sesja trwa te właśnie dwie i pół godziny, walka zabiera totalnie pół sesji e, i może się okazać, że, e, że wszyscy są znudzeni, bo nic, mają poczucie, że nic w trakcie tej jednej sesji nie zrobili, tylko była jedna walka. Niestety tak to, tak to może wyglądać. E, oczywiście sesje w takich warunkach domowych, e, kiedy ktoś jest w domu i to jest takie właśnie spotkanie towarzyskie, mogą trwać sześć godzin i to nikomu nie będzie przeszkadzało. Natomiast w momencie, w którym e, zostajemy po pracy w przestrzeni jakiejś takiej pracowej, e, od siedemnastej do dwudziestej trzy godziny, to jest całkiem dużo. No i tak to wygląda. E, czyli najlepiej właśnie byłoby grać w sobotę u kogoś w domu. E, takie jest moje idealne te idealne założenie długości sesji. Słyszałem też o takich sesjach, które są e, takimi grubszymi wydarzeniami, co na co najmniej dwanaście godzin czasami nawet, ale no czegoś takiego nie, nigdy nie miałem na koncie i jest to raczej e, bardziej wyzwanie niż cokolwiek innego, więc e, No cóż, wolałbym, żeby sesje były dłuższe, ale na bezrybiu i rak ryba. Teraz jestem w zupełnie nowym, um, um, zupełnie, znaczy to nie jest zupełnie nowe, wróciłem do swojego domu e, i jestem w takiej przestrzeni, gdzie będę mógł e, zorganizować po prostu e, przestrzeń do grania taką, że może uda mi się zrobić jakieś sesje e, na żywo, może uda mi się tę sesję w jakiś sposób nagrać. E, Może będzie fajnie i, e, i zrobi się z tego coś, coś innego. Ludzie, którzy totalnie nie grają w R P G, kiedy słyszą, że fajna sesja to jest sześć godzin, mówią, co? Taka sesja długa? Ile, ile to? To absolutnie nie. Po czym e, e, to były reakcje ludzi, którzy zaczęli grać dopiero, znaczy nie zaczynali grać i nie wiedzieli e, o co chodzi. Potem zaczęli grać e, i nagle te trzy godziny, zdali sobie sprawę, że te trzy godziny to jest mało. E, I kiedy zrobiłem e, tej mojej grupie od tej długiej kampanii, e, zrobiłem sesję, która trwała sześć godzin i, e, i odbyła się w sobotę, to wszyscy zgodnie zauważyli, że te sześć godzin po prostu minęło jak pstryknięcie palcami. I, i było nawet fajnie, bo działy się fajne rzeczy, bo, bo było miejsce na jakieś żarty, psikusy względem w innych członków drużyny, więc, więc było ciekawie, nie była to nuda i nie było to siedzenie i czekanie na to, co, co wreszcie się wydarzy, tylko jednak było miejsce na jakąś inwencję graczy, czyli coś więcej. Jeżeli prowadzę dla tego centrum biznesowego, w którym prowadzimy z koleżanką Martą, to tam też niestety sesje są trzygodzinne i to też niestety jest po pracy, więc nie mogę wymagać od wszystkich, żeby było jakoś bardzo żywiołowo, wszyscy są zmęczeni. I tak to wygląda, więc to w dalszym ciągu jest jakaś namiastka, więc to w dalszym ciągu nie jest tak fajne, jak jakbym sobie sam życzył. Natomiast wiadomo, na bezrybiu i rak ryba i sam ze swojej strony mogę, mogę zaświadczyć, że dokładałem wszelkich starań, żeby to było jak najbardziej atrakcyjne. Niestety wygląda to tak, że podczas takiej dwie i pół godzinnej sesji niewiele, niewiele da się zrobić. Niewiele da się rozwinąć postaci, nie można nawiązać do jakiejś historii postaci, chyba że sobie to zaplanujemy, no ale to wtedy przy tak krótkiej sesji inni gracze mogą mieć takie wrażenie, że jakaś postać gracza jest ważniejsza niż inne podczas tej sesji i to może być um, no tak, no czy dobrze przyjęte? No chyba nie, chyba właśnie ktoś może poczuć się niedowartościowany, że uwaga nie jest skupiona na nim w stopniu wystarczającym. Więc taki mam, e, takie mam refleksje e, na ten temat.
Okazuje się, że przeprowadzka jest większym zadaniem niż myślałem. Jest, mam mnóstwo rzeczy do, do ustawienia. Cały jeden samochód to były tylko rzeczy, które były związane z moim craftingiem. Przede wszystkim jakieś materiały, narzędzia, wszystko to, co mam, rzeczy gotowe, które, którymi się już dzieliłem tutaj na kanale i inne tego typu rzeczy, więc tego było naprawdę sporo. Staram się teraz w tym jednym pokoju jakoś to zagospodarować, żeby nie rozlewało się na całe mieszkanie. Chciałbym też zrobić tu taką przestrzeń, gdzie będę mógł robić wszystko, nagrywać podcasty, nagrywać te filmiki, ale też pracować, pracować z domu. A ponieważ przeprowadziłem się dalej, to, to będę miał po prostu częściej, podejrzewam, będę pracował z domu niż do tej pory. Do tej pory tak naprawdę poza, poza pandemią totalnie nie korzystałem z tego przywileju, z tego trybu pracy po prostu. Nie, nie pracowałem z domu, nie lubiłem tego. Teraz się przyzwyczaiłem jakoś, mam drugi monitor w domu służbowy, więc, więc jest to bardzo fajne, bo mogę, bo mogę sobie bardzo wygodnie na dwóch monitorach pracować, a przy takim trybie pracy, jeżeli pracuje się na, na, na dwóch programach, to jest, to jest wręcz konieczne. Przyzwyczaiłem się też do pracy z dwoma ekranami, robiąc swoje prywatne rzeczy, czyli montując właśnie podcasty, czy też zarządzając jakoś filmikami, albo prowadząc sesję z prywatnego komputera podłączonego do tego służbowego monitora, więc no to jest do dobrego człowiek przyzwyczaja się bardzo szybko faktycznie. Więc tak, wielkie zmiany. Mam nadzieję, że, a, że filmiki będą teraz codziennie. Dzisiaj nagram drugi filmik, bo ten filmik jest praktycznie za wczoraj, dlatego że wczoraj jeszcze e, przeprowadzka do, doszła do e, doszła do, do skutku, a jeszcze oprócz tego e, wczoraj były urodziny, więc znaczy nie moje, ale urządzane u mnie, więc, e, więc wszystko się przesunęło w czasie. E, No nic, to było wszystko, a jeszcze nie ma trzynastu minut. Powracam. Czasami jest tak, że mam ochotę y, podyskutować o jakimś, y, o jakiejś rzeczy i mam nawet za mało czasu i to się rozwija ponad trzynaście minut, a czasami chcę powiedzieć coś krótkiego i niestety, niestety to jest za, za mało czasu i muszę szyć. No nic, wszystko jakoś tam staram się tutaj zorganizować.
Żeby w jednym pokoju był, było miejsce do craftowania i do grania w D and D. Być może będzie jeden długi stół, miejsce do pracy jak tutaj, tak wszystko, wszystko w jednym pokoju, a reszta domu, żeby była na życie, na, na gotowanie, żeby nie wszystko było tak jak w mieszkaniu w Sopocie, że wszystko jest w jednym wielkim punkcie, w którym wszystko totalnie się dzieje, co było dosyć męczące. I tak samo jak było w poprzednim mieszkaniu w, w Gdańsku, gdzie mieszkaliśmy, gdzie praktycznie był jeden pokój przechodni, który był salonem i cokolwiek się robiło, to robiło się tam na kupie. To jest właśnie zaleta mieszkania w takim w domu, a nie w, a nie w mieszkaniu, dlatego że no, w mieszkaniu trzeba już mieć więcej pokoi, żeby mieć jeden pokój od zarezerwowany. Tak jak mówiłem wcześniej przy, e, przy poradniku do, e, a propos pracy w domu, że przy tym poradniku pierwszy punkt był znajdź sobie miejsce, które jest odosobnione, tak żeby można było w nim spokojnie pracować, a w Sopocie byłem dokładnie na środku całego mieszkania, byłem praktycznie w kuchni, do tego stopnia, że jak mój syn smażył hamburgery, to nie mogłem prowadzić sesji D and D, dlatego że szum od smażenia hamburgerów zagłuszał wszystko. No tak to, tak to wyglądało. Teraz mam więcej miejsca, jest, jest więcej przestrzeni do praktycznie wszystkiego, do właśnie odpoczywania, pracy, bieżącego życia, gotowania. Wrócimy, będziemy więcej gotować, bo już mamy piekarnik, tam nie mieliśmy piekarnika, więc no nic, to są takie detale, a filmik miał być o D and D o długości sesji. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się tu zrobić taką sesję, jak były kiedyś, czyli taką sześciogodzinną sesję. Dokładnie tutaj mam telewizor, do którego mogę podłączać komputer w trakcie prowadzenia sesji i wyświetlać jakieś, jakieś filmiki albo, albo inne rzeczy, tak żeby gracze sobie mogli zobaczyć mapę miasta albo jakiś, jakiegoś potwora, którego będę chciał im pokazać. No, będzie fajnie. Co jeszcze? Nic, zobaczymy. Dzisiaj jeszcze będę nagrywał, a o czym dzisiaj by tu nagrać? Mam ochotę nagrać bardzo kontrowersyjny filmik o rzeczach, które są teraz na pierwszych stronach gazet i we wszystkich stacjach telewizyjnych i na mediach społecznościowych, na, na podstawie których, na tle których powstają wielkie ruchy, niepokoje społeczne na całym świecie, a chodzi mi o rasy i kwestie rasowe odnośnie do Dungeons and Dragons. I o tym zrobię dzisiaj następny filmik. Taki mam pomysł, bo okazuje się, że to też nie jest tak proste, a w wielu przypadkach można spotkać e, przeciwne zdania, które nie, nie szukają raczej wyrazić, wyraziciele, których nie szukają raczej porozumienia, a raczej dążą do oburzenia i konfliktu. Mam nadzieję, że uda mi się wtrącić jakieś twoje, swoje trzy grosze. No nic, nie do jutra, tylko do dzisiaj.